Średnio, na całym świecie, możemy oczekiwać, że będziemy żyć przez 71,4 roku, zanim kopniemy w przysłowiowy kubeł. Jeśli masz szczęście i mądrze wykorzystasz czas, który masz, możesz zrealizować kilka celów, spełnić jedno czy dwa marzenia i zostawić świat w nieco lepszym stanie, niż go zastałeś. Oczywiście samo istnienie jako człowiek we współczesnym świecie zużywa ogromne ilości zasobów i w efekcie powoduje powstawanie mnóstwa odpadów. Ale ile dokładnie odpadów produkuje jedna osoba w ciągu swojego życia? Jestem Szu. To jest Obalone, gdzie oddzielamy prawdę od mitów i fakty od nieporozumień. Bądźmy rozsądni i zacznijmy od początku, czyli od narodzin. Wkrótce potem przychodzisz na świat z krzykiem. Dorośli wokół ciebie bardzo się starają, by opiekować się tą z natury bezradną istotą, za którą nagle są odpowiedzialni. To obejmuje ochronę, wychowanie, miłość do dziecka oraz radzenie sobie z codziennymi fizycznymi sprawami. Przeciętne dziecko w jednorazowych pieluchach zużywa od 6500 do 10 tysięcy sztuk do czasu nauki korzystania z toalety, czyli zwykle między drugim a drugim i pół rokiem życia. To około 2000 funtów lub 907 kg. Tak, to cała amerykańska tona brudnej dziecięcej bielizny w ciągu 2 lat na jedno dziecko. Jednorazowe pieluchy to około 30% wszystkich odpadów niebiodegradowalnych. Co jeszcze bardziej szokujące, jednorazowe pieluchy często rozkładają się przez setki lat. Choć są ekologiczne zamienniki niebiodegradowalnych pieluch, nawet biodegradowalne nie rozłożą się na wysypiskach bez światła i powietrza. A liczba rodziców, którzy decydują się na wielorazowe pieluchy materiałowe, wynosi mniej niż 5%. Całe to marnotrawstwo powstaje tylko po to, by w czysty sposób pozbyć się materii biologicznej, którą dzieci produkują po prostu w wyniku, wiecie, samego istnienia. A skoro o tym mowa, to dobry moment, żeby przyjrzeć się, ile biologicznych odpadów wszyscy produkujemy, innymi słowy, odpadów wytwarzanych bezpośrednio przez nasze ciała. Najbardziej oczywiste przykłady, które przychodzą na myśl, to dobrze znane jedynki i dwójki. Szacuje się, że w ciągu roku przeciętna osoba produkuje około 133 galonów, czyli 605 litrów moczu, co daje w sumie przez całe życie 9500 galonów, czyli 43 tysiące litrów, co odpowiada około 120 wannom. Jeśli chodzi o kał, uważa się, że przeciętna osoba wydala około 360 funtów, czyli 160 kg tej brązowej substancji każdego roku, co daje w sumie przez całe życie 25 700 funtów, czyli 11 700 kg. To mniej więcej tyle, ile ważą dwa słonie, trzy hipopotamy albo sześć żyraf, w zależności od tego, którego przedstawiciela królestwa zwierząt chcesz użyć jako porównanie do defekacji. Porównanie trochę mniej oczywiste i trochę mniej obrzydliwe. Płyny ustrojowe, takie jak łzy, ślina i pot, w przeciwieństwie do moczu i kału, są produkowane nieustannie, żeby nasze usta i oczy były wilgotne oraz żebyśmy się nie przegrzewali. Przeciętnie człowiek wytwarza rocznie około 652 litry, 172 galony łez, śliny i potu, a przez całe życie około 58 tysięcy litrów, 12 700 galonów. W całym życiu to wystarczy na napełnienie około 820 beczek piwa orzeźwiające. Przechodząc do mniej płynnych wydzielin ciała, ludzie wytwarzają także substancję zwaną keratyną, która pojawia się na naszym ciele w postaci paznokci i włosów. Przeciętnie w ciągu życia każdy paznokieć rośnie do około 272 cm. Jeśli pomnożymy to przez 20 paznokci, które ma większość ludzi, możemy stwierdzić, że przeciętna osoba w ciągu życia zapuszcza około 178 stóp, czyli 54 metry paznokci, co odpowiada długości 6,5. Włosy natomiast, choć są lżejsze, rosną znacznie szybciej i w znacznie większej liczbie pojedynczych pasm. W ciągu życia przeciętny człowiek, który nie jest łysy, zapuszcza włosy o długości około 35 stóp i 8 cali, czyli 10 metrów i 88 centymetrów. Jeśli pomnożymy to przez 100 tysięcy włosów na głowie przeciętnej osoby, tworząc jeden długi włos, miałby on ponad 676 mil, czyli 1088 km długości. To ponad 3 razy więcej niż Tamiza i 2,5 raza więcej niż Wielki Kanion. Prawdopodobnie najmniej oczywistą substancją biologiczną, którą nieustannie wydzielamy do otoczenia, jest skóra. Ciągle tracimy martwe komórki. W ciągu życia przeciętna osoba zrzuca aż 285 kg, 628 funtów skóry. To ważyłoby więcej niż serce płetwala błękitnego, najcięższe na naszej planecie. To naprawdę dużo martwej skóry. Na koniec musimy również wziąć pod uwagę gazy, które produkują ludzie. Nie, do tego wrócimy. Mówię o dwutlenku węgla. Wszyscy wydzielamy go do atmosfery w wyniku kluczowego procesu, jakim jest oddychanie. Przeciętny człowiek codziennie wydycha ok. 500 litrów tlenek węgla, 2 czyli 10 kg. Tyle, ile waży torba cukru. W ciągu całego życia daje to około 143 milionów litrów, czyli około 315 ton, prawie 29 tysięcy kilogramów dwutlenku węgla, który każdy z nas wydala do atmosfery. Dodaj do tego 3,5 pinta, czyli 2 litry pierdnięć i beknięć, które przeciętna osoba produkuje każdego dnia. I tylko ty sam dokładasz kolejne 105 kg, czyli 57 400 litrów gazu w ciągu swojego życia. Więc mając prawie 8 miliardów ludzi na tej małej planecie, razem wypuszczamy ponad 3 miliony ton tego każdego roku. To około 1/8 rocznych globalnych emisji tlenek węgla, 2 powstających w wyniku spalania paliw kopalnych. Więc na pierwszy rzut oka wygląda na to, że my, ludzie, jesteśmy całkiem poważnymi producentami gazów cieplarnianych, będących efektem ubocznym samego naszego istnienia. Ale te biologiczne produkty odpadowe są po pierwsze nieuniknione, a po drugie stanowią część większego naturalnego cyklu, który niekoniecznie powoduje dodatkowe szkody dla środowiska. Dwutlenek węgla, który wytwarzamy, powstaje podczas przekształcania węglowodanów z roślin pochłaniających tlenek węgla 2 w energię oraz wodę i tlenek węgla 2. W rzeczywistości nie dodajemy dodatkowego dwutlenku węgla. Podczas spalania paliw kopalnych tlenek węgla 2 zgromadzone przez miliony lat zostaje od razu uwolnione i to znacząco zwiększa poziom gazów cieplarnianych. Nasza biomasa łatwo się rozkłada, dostarczając pożywienia środowisku, nawet jako ciała po śmierci. Większość sztucznych odpadów stworzonych przez ludzi nie rozkłada się jednak w ten sposób. I właśnie tutaj zaczynają się prawdziwe problemy, które niestety tylko się pogłębiają. Według badaczy z Banku Światowego, światowa populacja wytwarza co najmniej 35 milionów ton stałych odpadów dziennie, czyli 10 razy więcej niż ludzie 100 lat temu. Obecnie żyje więcej ludzi, ale tylko około 4 razy więcej. To sugeruje, że jesteśmy bardziej rozrzutni niż oszczędni przodkowie. Wraz z wiekiem każdy z nas dokłada do swojej własnej, stale rosnącej sterty śmieci. I w rzeczywistości może być tak, że jesteśmy najbardziej rozrzutni, gdy jesteśmy młodymi dorosłymi. Tak, my, uciążliwi milenialsi, znowu to robimy. W badaniu z Wielkiej Brytanii z 2017 roku 49% osób w wieku 16-34 lat zadeklarowało, że segreguje odpady tak często jak może. Dla porównania 70% osób w wieku 35-54 lat, 83% osób w wieku 55-74 lat i 81% osób w wieku 75 lat i starszych deklaruje to samo. Te wyniki odzwierciedlają rezultaty ankiety przeprowadzonej w 2014 roku wśród dorosłych w Stanach Zjednoczonych, która wykazała, że przedstawiciele pokolenia milenialsów rzadziej niż inne grupy wiekowe zawsze segregują odpady. Młodzi ludzie w wieku 18-24 lat częściej marnują jedzenie niż starsi, co wynika z przejściowego okresu młodej dorosłości. Nic dziwnego, że wyprowadzka z domu do wieloosobowych gospodarstw domowych, brak miejsca w lodówce i zamrażarce oraz mieszkanie z osobami, które nie nauczyły się jeszcze podstawowych zasad gospodarowania żywnością, prowadzi do powstawania dużych ilości niepotrzebnych odpadów. Szokujące, nie?
Więc co dokładnie wszyscy wyrzucamy i ile tego jest? Odpowiedzi są być może równie fascynujące, co przygnębiające. Według amerykańskiej Agencji Ochrony Środowiska najczęściej spotykanym materiałem na składowiskach odpadów komunalnych jest papier, który w różnych formach może stanowić ponad 40% zawartości danego składowiska. Agencja Ochrony Środowiska informuje, że przeciętny Amerykanin wyrzuca rocznie 63 funty, 285 kg gazet i czasopism. To tyle, ile waży 90 ludzkich serc przez całe życie. Około 2240 kg gazet i czasopism, czyli tyle co nosorożec. Rzeczywiście, długo wyczekiwane społeczeństwo bez papieru, po raz pierwszy zaproponowane w latach 70., nigdy nie stało się rzeczywistością, a nasze zużycie papieru wzrosło od lat 80. Obecnie jedynie 1% biur jest całkowicie bez papieru. Co więcej, ilość elektronicznych odpadów technologicznych, które produkujemy, wzrasta nawet o 5% rocznie. Według szacunków w 2020 roku światowa produkcja e-odpadów mogła przekroczyć 50 milionów ton, co odpowiada 150 budynkom Empire State w postaci telewizorów, laptopów, tosterów, mikrofalówek i podobnych sprzętów w ciągu zaledwie jednego roku. To więcej niż połowa wszystkich wieżowców w całym Nowym Jorku, jeśli liczyć według papieru. Drugim najczęściej trafiającym na wysypiska odpadem jest żywność. To wszystko, czego nie zjadłeś i wyrzuciłeś lub nie ugotowałeś i zostawiłeś do zepsucia w lodówce. Co ciekawe, osoby stosujące zdrowe diety bogate w warzywa i owoce najczęściej marnują jedzenie, jak wy. Nie możemy winić wyłącznie fanatyków zdrowego odżywiania za globalne marnowanie żywności. Szacuje się, że ponad 30% światowej żywności jest marnowane, choć mogłoby wyżywić wszystkich niedożywionych na Ziemi. Badacze z Departamentu Rolnictwa Stany Zjednoczone Ameryki, analizując 8 lat danych do 2014 roku, ustalili, że Amerykanie codziennie marnują 150 tysięcy ton jedzenia. To tyle, ile waży 5,5 Statuy Wolności. Na poziomie indywidualnym oznacza to około pół kilograma jedzenia na osobę dziennie. Oznacza to, że w ciągu swojego życia przeciętny Amerykanin marnuje około 1436 ton jedzenia, czyli tyle, ile ważą dwa tyranozaury. Albo żeby to bardziej zobrazować, to tyle, ile waży 9 krów. Papier i jedzenie są biodegradowalne. W odpowiednich warunkach mogą się rozłożyć w ciągu 6 tygodni. Jednak wiele odpadów, nawet tych biodegradowalnych, często rozkłada się znacznie dłużej, ponieważ są one zwykle zagęszczone i odizolowane od otoczenia. W niektórych przypadkach gazety wydane kilkadziesiąt lat wcześniej, które zostały wydobyte ze składowisk odpadów, można znaleźć w nienaruszonym stanie i w pełni czytelne.
ponieważ leżały pod śmieciami bez dostępu do powietrza i światła. Co więcej, materiały biodegradowalne, takie jak resztki jedzenia, wytwarzają ogromne ilości metanu podczas rozkładu. Marnowanie żywności to aż 11% emisji gazów cieplarnianych z produkcji żywności. Marnując jedzenie, tracimy nie tylko żywność, ale też energię i wodę zużyte na jej uprawę, zbiór, transport i pakowanie. Mówiąc o opakowaniach, kolejnym największym źródłem odpadów produkowanych przez ludzi jest plastik, który, jak większość z nas wie, rozkłada się znacznie, znacznie dłużej. Plastikowe torby rozkładają się w ok. 10 lat, butelki w 450 lat, a inne produkty z plastiku nawet do 1000 lat na wysypisku śmieci. Od 1950 roku wyprodukowano ponad 9 miliardów ton plastikowych odpadów, a co roku wyrzucany plastik mógłby otoczyć Ziemię pierścieniem śmieci. Nie raz, nie dwa, nie nawet trzy razy, ale aż cztery razy. Dziś przeciętna osoba mieszkająca w kraju zachodnim zużywa rocznie 100 kg, czyli 220 funtów plastiku. To równowartość wyrzucenia 6500 płyt CD, Digital Versatile Disc lub Blu-ray, choć oczywiście ta liczba nie jest taka sama w każdym kraju. Niestety musimy poinformować, że Stany Zjednoczone są największym na świecie producentem odpadów w przeliczeniu na mieszkańca. Łącznie jako kraj Stany Zjednoczone produkują mniej więcej połowę ilości śmieci w porównaniu do Indii i Chin. Choć populacja Stany Zjednoczone Ameryki jest 9 razy mniejsza niż tych dwóch krajów, także wytwarza dużo odpadów z tworzyw sztucznych. Według globalnej firmy konsultingowej Daszk Ryzyka Verisk Maplecroft, przeciętny mieszkaniec Zachodu w ciągu swojego życia zużywa około 18 400 funtów, czyli 8300 kg. Każdy z nas przez całe życie wyrzuca na wysypiska około 64 tony odpadów, z których aż 91% według Organizacja Narodów Zjednoczonych nie trafia do recyklingu. A więc zanim odejdziemy z tego świata, przeciętny człowiek wyprodukuje ogromne ilości odpadów, które składają się na naprawdę kolosalną górę śmieci. Biorąc pod uwagę, że na Ziemi porusza się prawie 8 miliardów ludzi, niestety wiele naszych odpadów ląduje na wysypiskach lub w oceanie. Tylko niewielka część z nich trafia do recyklingu lub szybko się rozkłada. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, ważne jest, abyśmy wszyscy robili wszystko, co w naszej mocy, by ograniczać ilość odpadów i poddawać je recyklingowi, tak aby przyszłe pokolenia odziedziczyły czystszą, mniej zanieczyszczoną ziemię. Dziękuję za oglądanie.